No cześć Alan.
Cześć Michał.
Co robisz w sobotę?
Jak to? Co, idę na derby, a ty?
No jak? No wszyscy na derby.
Wszyscy na derby!
W sobotę byśmy byli. Trzymaj się. W sobotę wszyscy na derby.
W sobotę wszyscy wspieramy pierwszą drużynę.
Wszyscy na derby! Panowie, wszyscy na derby! Wszyscy na derby! W sobotę wszyscy na derby!
Zapraszamy na derby.
Zapraszamy wszystkich kibiców, liczymy na wasz gorący doping. My ze swojej strony zrobimy wszystko, żeby ten mecz wygrać.
I stood by the river that ran red with shame. I stood in the killing fields.
Czeladzki Klub Sportowy zaprasza na derby najstarszego miasta Zagłębia Dąbrowskiego.
Musisz tam być. Idziemy po swoje.
W sobotę tylko zwycięstwo.
Wszyscy razem. Zbiórka kibiców o 14:40 na rynku.
Niezależnie od wieku, spotykamy się wszyscy tutaj w tym miejscu. Do zobaczenia.
And we were one flesh, one breath, one life, one blood.